Fulfillmentu przede mhm. wszystkim, nie? Nawet okej, sprzedajemy na Amazonie i idziemy w F B A, więc myślimy sobie, dobra, super, mamy załatwiony temat, tam wrzucimy to w F B A, nie? Yy, ale to zaraz się pojawia tak. Ceny magazynowania w F B A, nie? Yy, w niskim sezonie jedne, a w wysokim sezonie, czyli mówię październik, listopad, grudzień, yy, trzy razy wyższe, nie? Yy, wrzuciliśmy produkt, który jest wolno rotujący, no to progi, tak? Thresholdy, jak leży dłużej niż kilkadziesiąt dni, inna cena zamagazynowania, potem inna. I nagle się <laughs> okazuje, że w tym modelu, wiesz, yy, w ogóle ta pozycja, storage, magazynowanie, no wystrzeliwuje w kosmos, nie? Yy, w ogóle fulfillment to jest, to, to trzeba dobrze kontrolować, mieć szybko rotujące produkty, bo trzeba wiedzieć, że fulfillment zarabia wtedy, kiedy sprzedaje.
Mhm.
Kiedy jest sprzedaż, tak? Bo jeżeli ja prowadzę fulfillment, to yy, w jakim momencie ja zarabiam? Nie zarabiam nawet na tym magazynowaniu. To magazynowanie to jest dla mnie koszt, bo mi zajmuje miejsce dla produktów, które nie rotują.
Mhm.
Ja zarabiam, jak produkt rotuje, czyli biorę, idzie człowiek albo maszyna, pakuje go, w tym momencie fulfillment zarabia, prawda? Bo jest pick and pack.
Mhm.
Jak nie, to, to leży i ja to charge'uję za magazyn, żeby nie być stratnym, więc zależy, więc trzeba mieć szybko rotujące produkty. A teraz dbanie o rotację przy na przykład dużej ilości S K U, to to jest wyzwanie, nie?